Choroba? Daj spokój. I wsparcie. Historia rodziny pani Anny i pana Adama i Szlachetnej Paczki.
Rodzina pani Ani i pana Adama ma szóstkę dzieci. Pan Adam leczy się onkologicznie już od dwóch lat. Jego życie polega na tym, że jeździ na chemię czasami dwa, trzy razy w tygodniu. Mimo tego, że z jego zdrowiem jest różnie, robi wszystko, aby zapewnić jak najlepszy byt rodzinie. Chodzi do pracy, a oprócz tego buduje dom własnymi rękami. Wie, że może się obudzić, może się nie obudzić, a chce zapewnić dzieciom jak najlepszy byt. Pan Adam jest jedynym żywicielem rodziny. Pani Ania musi opiekować się w domu małymi dziećmi, też nie może podjąć pracy. Rodzina walczy z czasem, aby jak najszybciej wybudować dom. Obecnie rodzina wynajmuje stary dom. Mieszkają w skromnych warunkach, ale nie przeszkadza im to z racji tego, że dla nich najważniejszą wartością jest rodzina. Naprawdę w tym domu bije ciepło. Rodzina uwielbia spędzać razem czas. Najbardziej lubią niedzielne spacery. Kluczowymi potrzebami rodziny są kuchenka gazowa, ponieważ stara już się psuje, piekarnik całkowicie odmówił posłuszeństwa, a pani Ania uwielbia piec ciasta dla całej rodziny. Oprócz tego żywność i środki chemiczne.
A płyna. Płyny.
Płyny.
Ła, dużo rzeczy. Jeszcze coś takiego. <laughs> To do toalety, Janek.
Popatrz, co tu masz? To tu dostaliśmy, bo kartę na dwa i pół tysiąca na, na kuchenkę. Ojej! Szok. O Boże! Patrz, co mam! Kurs na prawo jazdy!
Półtora procent? Daj spokój. Tysiącom potrzebujących rodzin. Przekaż półtora procent podatku Szlachetnej Paczce i pomóż zmniejszać biedę w Polsce.